Never grow up, not me. I won't
Tell mom I don't ever wanna grow up, even if my
Dzień dobry, z tej strony Wojciech, a to jest moja praca o anoreksji. Anoreksja, czyli inaczej jadłowstręt. Jest to zaburzenie odżywiania się polegające na celowej utracie wagi. Obraz własnego ciała jest wtedy zaburzony. Lęk przed nadwagą, pomimo tego, że jest się bardzo chudym. Największe zagrożenie zachorowań dotyczy wieku między 14 a 18 rokiem życia. Najczęściej u kobiet. Anoreksję cechuje się szybko postępującą chorobą, która wyniszcza organizm. Pozostawia często po sobie nieodwracalne zmiany. Nieleczona prowadzi do śmierci około 10 przypadków, a w 75% przypadków rozpoczyna się przed 25 rokiem życia. Wykazano, że między 8 a 13 przypadków na 100 osób rocznie zapada w chorobę, a chorobliwości wynoszą około 3%. Anoreksja może być również dziedziczna. Głównymi cechami anoreksji są m.in. usiłowanie kontrolowanego własnego świata, jedzenia coraz mniejszej ilości jedzenia. Spotyka się także inne powody, np. chęć bycia lekkim czy pragnienie podniesienia kary lub śmierci. Chorzy często rezygnują z spożywania mięsa lub przekształcają się na wegetarianizm. Ilości przyjmowanego pożywienia ulegają znacznemu zmniejszeniu, co prowadzi do spadku masy ciała, często o ponad 15%. Zachorowania osób cierpiących na anoreksję różnią się. Anoreksja często przeplata się też z całkowicie przekształcają się żarłoczność, bulimię. Często gdzie występują prowokowanie wymiotów, zażywanie dużej ilości środków przeczyszczających oraz moczopędnych. Są także ćwiczenia fizyczne, bardzo wyczerpujące. Obecnie rozpoznaje się tzw. Niezidentyfikowany typ anoreksji, której źródłem są media, prowokujące nienaturalne postrzeganie ludzkiego ciała i zaniżające samoocenę młodzieży. Kryteria diagnostyczne. Można podejrzewać anoreksję, gdy osoba: pierwsze. Przeżywa silny lęk przed przybraniem na wadze lub otyłością, jeśli nawet ma niedowagę. Drugie. Nie chce utrzymać wagi w granicach normy dla swojego wieku i wzrostu, co nie jest spowodowane żadnymi schorzeniami fizycznymi ani psychicznymi. 3. BMI jest równy lub mniejszy 17,5%, czyli potrzebne źródło wapnia.
Kolejna rzecz. Nieprawidłowo ocenia wagę własnego ciała, wymiary i sylwetkę. Lekceważy skutki nagłego spadku wagi. Spożywa posiłki w samotności, ze wstydem przed innymi. Gotuje dla innych tak zwane zdrowe posiłki. Uprawia intensywne ćwiczenia fizyczne. Kłamie o ilości zjedzonych posiłków. Główny temat rozmów z taką osobą chorą to jedzenie, kalorie, zawartość tłuszczu w produktach i diety. To by było już koniec. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Proszę o subiektywną ocenę. Dziękuję.